Jeszcze troszeczkę ponad tydzień do świąt wielkanocnych, a więc pora na nastawienie domowego zakwasu na żurek. Przygotowałam dwa słoiki, każdy ma po 900 ml. Do każdego słoika dodaję po 100 gramów mąki. Najlepiej, żeby była to mąka żytnia albo pełnoziarnista typ 2000, ta jest najbardziej polecana, albo typ 720 i takiej właśnie mąki używam ja. Pamiętajmy, że używając tej mąki żurek wyjdzie troszeczkę gęściejszy, jednak ona jest bardziej dostępna w sklepach, więc nie będzie większego problemu, żeby ją dostać. Do każdego słoiczka wrzucamy po 3-4 listki laurowe, po 10 ziarenek ziela angielskiego oraz 3-4 rozgniecione ząbki czosnku. I w zasadzie to już tyle. Teraz tylko zalać wodą. Woda powinna mieć temperaturę około 35, maksymalnie 40 stopni. Powinna być ona przygotowana. Oczywiście słoiki muszą być wyparzone, dobrze wytarte. I do takiego słoika wlewamy około 650 ml wody. Teraz musimy wszystko dokładnie wymieszać. Najlepiej zrobić to czymś drewnianym, może być to nawet patyczek do szaszłyka. Tak przygotowane żurki przykrywamy sobie teraz gazą. Dodatkowo nałożę na to gumkę, recepturkę. Chowamy je w ciepłe, ciemne miejsce. Ja trzymam je w kuchni w szafce. I pamiętajmy, że codziennie musimy taki zakwas na żurek przemieszać. Tutaj na drugi dzień właśnie robię przemieszanie. Po 6 dniach zakwas na żurek powinien być gotowy. Więc po 6 dniach wyjmujemy ziele, wyjmujemy liść oraz czosnek i żurek możemy schować do lodówki. A w lodówce taki żurek przetrzymujemy nawet do 3 tygodni. Także pamiętajcie, najwyższy czas na przygotowanie Waszego zakwasu na Wielkanoc. Jeden taki słoiczek wystarczy na około 3 litry żurku. Koniecznie dajcie znać, jak Wam smakował.